Spoczywamy zbyt szybko na laurach, tak? I my Polacy mamy taką mentalność. Ja jeszcze w tym świecie się wychowałem tutaj w Polsce, gdzie rzeczywiście tak było. Bardzo dużo osób właśnie też przy okazji poprzez to właśnie kończyło karierę, tak? Bo wiadomo, że w Polsce od dawien dawna piłkarze są postrzegani jako no, zabawowi ludzie, tak? I często jest tak, że to w parze nie idzie, tak? I ja uważam też przy okazji, że to spoczywanie na laurach, to rzeczywiście tak jak mówisz, ktoś się powoła na gdzieś tam powiedzmy na jakieś zgrupowanie i tak dalej, wydaje ci się, że jesteś naprawdę mega piłkarzem i musisz więcej tam jakiejś pracy w to wkładać. Ja do pewnego momentu też tak miałem, ale dopiero potem zderzyłem się trochę z rzeczywistością i musiałem się mocno wyprostować. Tak jak już trafiłem do Legii, pojechaliśmy z drugą drużyną, miałem dużą szansę, żeby zacząć istnieć, tak? Ale z drugą drużyną jeszcze pojechaliśmy na jeden z pierwszych moich meczów i tam troszeczkę spaliłem się psychicznie. No i to było takie, wiesz, taki dół bardzo, bardzo duży w mojej przygodzie z piłką.